Witam w kolejnym odcinku ze Star Treków. Mm, za nami już ponad połowa kampanii zaliczona, więc co, bez zbędnego przedłużania jedziemy dalej. Tym razem weźmiemy się za trasę C zero sześć i zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Ok, tradycyjnie wprowadzenie na początek. Zobaczmy, jak trasa będzie wyglądała. I tak, po wprowadzeniu mamy Star Stadium C zero sześć, autorem Flips. I tak, na złoto trzydzieści dziewięć sekund. I tak, po ostatniej frustracji na C zero pięć, mam nadzieję, że tutaj pójdzie o wiele lepiej, bo tam ta ma- mapa mnie dość mocno zirytowała. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Okej, co to jest? Nie no, mapa wygląda o wiele ciekawiej. Fajnie się jedzie. Aha. Dość długa. Dobra, co, co jest dalej? Dobra, tutaj to, tutaj to. Czyli jazda po takich budynkach. Wow, jeszcze wyk-, wykręcenie do mety. Nie no, mapa fajna. Na pewno lepsza od poprzedniej. I myślę, że tutaj powinno być o wiele łatwiej niż tam. Hmm. Dobra, tylko tak. Okej, czemu strzałka <laughs> pokazuje tam, to nie wiem. Mm, to było blisko. Tutaj mogę bez spowolnienia. Jezu. Nie sądziłem, że tutaj trzeba aż tak mocno zwolnić. Dobra. Jedziemy dalej. Dwa medale na początek, teraz jedziemy po kolejny. To i to jest ciekawe, że tu nie mamy słupa, a po drugiej stronie jest słup. Więc od razu polecam wybrać lewą stronę. <clears throat> No dobra, spróbujmy w taki sposób. Okej, no to powiem tak, złoto nie jest trudne tu. Nawet przy takim błędzie mo- można je spokojnie zdobyć. Nie, mapa o wiele lepsza, trzydzieści dziewięć zero zero, dziesięć punktów. Not bad. Można lepiej, ale zajmę się tym kiedy indziej. Jak już będę polował na lepsze czasy, to może wtedy.
A co do samej mapy, to jest fajna. Fajnie się jeździ. To jest trochę nie, nietypowy fragment. Słup? Nie ma słupa. Czyli dobra droga, zła droga. <laughs> Zależy, jak to interpretuje to. A co dalej? No to też mm, fajny fragment. Taka trochę mm, kolejny taki speed tech. Fajnie się jeździ. Jedna chyba z lepszych map z niebieskiego poziomu. Lepsza od C pięć. I fajnie, że tutaj nawet białe sterowce mamy. I takie jeszcze logo. Nie no, dobra mapa, to trzeba przyznać. Dobra rekompensata za nieudane C zero pięć. No to co? Jeszcze jedną w takim razie rozegrajmy. C siedem. Star Stadium C siedem. Okej, mapa Arkesa. Mm, no to jedziemy. Znowu prawie czterdzieści na złoto. I zobaczymy, co nasz drogi Arkes przygotował tym razem. Aha, słupy na starcie. Ale jadę dalej. Bo chcę zobaczyć, co tutaj. Hopla, hopla. Na razie początek mi bardziej akrobatik przypomina niż mapę typu speed. Chociaż może się to jeszcze zmieni. Okej, znowu jazda po tych... Mm, kon-, po konstrukcjach, czy nie wiem, po budynkach. Nie wiem, jak to nazwać. Okej, co jest dalej? Tutaj widzimy długi skok. Bardzo długi. I to meta, nie no, mapa to jest też dobra. Spróbujmy ją lepiej przejechać. Bez obijania się o jakieś durne słupy. Hopla, jedziemy na turbo. Tutaj trzeba dobry drift zrobić i powinno być ok. Dobra, spróbujmy w taki sposób. Albo bez driftu da się też. Teoretycznie. No tu będzie się ciężko wyrobić. Ale widzę, że powoli doganiam. Okej, tu nie było znaku. osiemdziesiąt siedem. Dobra, czemu ja zawsze srebro zawsze na początek zdobywam?
O, i teraz od razu lepiej. To może być troszkę cięższy fragment. O nie, nie dam ci tak łatwo wyprzedzić mnie. Nie tym razem. I tutaj muszę pamiętać, że muszę wykręcić na prawo. Minus trzydzieści cztery. Okej, chyba mamy wygraną. Na pewno. Okej. Kolejne złoto wpada. No, w ogóle nie poprawiłem pozycji w Polsce, ale na świecie zawsze jakaś jest. No i tak. Ta mapa też jest całkiem ciekawa. Fajnie się jeździ. Prawie full speed, prawie, ponieważ mamy tutaj parę takich fragmentów technicznych, na przykład o to. Tutaj czyli trzeba troszkę podriftować. Ale to jest bardzo symetryczny fragment, jeżeli zobaczycie z tej strony. Podoba mi się, że takie coś zastosowano. Tutaj mamy też lupa. No i ten fajny skok mi się podoba. Tu można byłoby coś jeszcze dodać, ale to już takie czepialstwo. Mnie się ogólnie ma. Mapa jest ok. Dobra, chodźmy dalej. C zero osiem teraz. Skoro tak szybko złamaliśmy dwie. Star Stadium C osiem. O Jezu, już po tym intrze widzę, że będzie niezła rzeźnia. Ok, Star Stadium C zero osiem, autorem jest iOfan. No i zobaczymy, co tym razem mnie czeka. Ten start już mi coś przypomina. Ale to nie jest to, co myślę. Eee, <laughs> okej. Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie. Hopla. A, bo tu trzeba skoczyć. O Jezu, wąskie drogi. Co dalej? Tutaj. Dobra, przejadę to raz, żeby zobaczyć, gdzie dokładnie. Eee, dobra. Hmm. I co jest tam? Widzę jakiegoś lupa. Eee, <laughs> okej. Serio, ja mam tyłem to jechać. Cyk. I tu jest finish, dobra. No to to będzie na pewno trudniejsze. A to spryciarz jeden, patrzcie jak wyskoczył.
No ale mapa też dość ciekawa. Ale trzeba będzie tutaj dużo dokładności włożyć, żeby trafić. E, tego chyba raczej nie przeskoczę, bo czy będę musiał tu bardzo dokładnie pojechać. A może jednak? Jeżeli miałbym być szczery, to jest na razie najtrudniejsza mapa z tego drugiego rzędu. Bo poprzednie dwie były bardzo łatwe. Okej, udało mi się. Tutaj ledwo ominąłem słup. No i pytanie, co to będzie zaraz. Ta, jazda od tyłu, świetnie. Problem jest taki, że ja nie umiem za bardzo jechać do tyłu. Rzadko kiedy mam taką okazję. Ale to powiem szczerze, znowu bardzo oryginalny pomysł, żeby jechać mapę od tyłu. Kurde, nie, ja to muszę zwolnić, bo nie wyrobię się przy, wtedy przy słupie. Ale końcówka mnie trochę martwi, jak ja mam to od tyłu pojechać. Będę musiał się szybko przestawić na inny model jazdy. Jazda od tyłu się jednak trochę różni. Tu ja nie wiem, co mi wyszło. No ciężko w ogóle czyste przejazdy tu co zrobić. No widzicie.
Kurde, zawsze zapominam, że tutaj jest ta wyskocznia. Dobra, muszę pamiętać o niej. Eee, co to ma być? Okej, jest jakaś tam pozycja poprawiona. Chyba będę musiał to pojechać perfekto. Czyli bezbłędnie. Żeby na końcówce nie stracić. Okej, dobra, jest, jest w końcu. O rany. trzydzieści jeden pięćdziesiąt. No, siódmy w Polsce, ładnie. No, <laughs> ale to oryginalny pomysł, trzeba przyznać. Fajna mapa, mimo że ciężka, to mi się akurat spodobała. Hmm. Powiem szczerze, a Ofan zrobił dosyć nietypowy akrobatik, taki specyficzny bym powiedział nawet, bo ja jeżdżąc od tyłu w stadium? Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No, o właśnie, o tutaj, spójrzcie na to. <laughs> Śmiesznie to trochę wygląda. Że tak jedziemy od tyłu do mety. No, niecodzienny pomysł. Dobra, zobaczmy jeszcze, jak mapa wygląda. Nie no, mapa jest fajna, całkiem fajna. Fajnie się po niej jeździ, przyjemnie. Więc też no nie ma się do czego przyczepić. No dobra, myślę, że na razie zostawię to. Nie wiem, jak będzie z C dziewięć, nie wiem, czy to jest trudne, czy łatwe, więc to zostawię na kolejny odcinek, więc w następnym rozegramy sobie C dziewięć i C dziesięć. Może jeżeli dobrze pójdzie, to jeszcze coś z tego rzędu otworzymy, a zobaczę. A tymczasem to na razie na tyle, dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.